Cześć, tu Nadia. Dzisiaj przedstawię Wam najsilniejszą figurę bojową na szachownicy, a także moją ulubioną figurę, czyli hetmana. Hetman jest jak szampon z odżywką dwa w jednym. Łączy w sobie ruchy wieży i gońca, dlatego ma aż dziewięć punktów i jest figurą ciężką. Tak, tak, dobrze myślicie. Musimy ciężko popracować. Ustawimy hetmana na środku szachownicy i zaznaczymy wszystkie pola, na które może poruszać się hetman. A teraz zaznaczę czarnymi pionkami. Na dużo pól może jechać hetman. Tak. Uff, ale się napracowałam. Teraz już chyba wszystko jasne, dlaczego hetman jest najsilniejszą figurą bojową na szachownicy. A teraz pora na bicie hetmanem. Hetman, tak jak pozostałe figury, bije zgodnie z tym, jak się porusza. Prosta, skos. Prosta, skos. Prosta. I zrobione. Myślę, że jestem gotowa wykorzystać hetmana w partii szachowej. A wy, jeśli podobają Wam się moje filmiki i chcecie poznać kolejne zasady, zapraszam na platformę ChessGrow. Pa, pa!